No siemaneczko wszystkim, słuchajcie, dzisiaj kolejna relacja z tego, jak kwitnie dziwidło Rivieri, czyli Amorphophallus konjac. Jak widzicie, już dosyć duży pąk tutaj kwiatowy nam się pokazuje. Zaraz weźmiemy sobie kawałek miary, o, i zobaczymy, jaki on jest właśnie od dołu tutaj duży. Jak zobaczycie, na miarce ma ponad 60 cm, 61. Ciekaw jestem, ile jeszcze urośnie. Kolorki nabiera bardzo ładne. Zobaczcie, taki różowiutki. Tutaj o, niedługo się będzie otwierać. Także wygląda naprawdę ślicznie i tak powiedziałbym dostojnie. Taki no jest duży ten kwiat. Bulwa kilo 60 i taki oto kwiaciorek. Także jak tylko rozkwitnie, to na pewno nagram też Wam filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.